Dzień dobry, 12 kwietnia. Zobaczcie jak różowo. Ho, ho, jakie niebo różowe. Witam, witam. Witam o wschodzie słońca. Tak to wygląda, także słoneczko za chwilę wzejdzie za horyzontu. Witam, witam. Kłaniam się niziutko. 6.19, wschód słońca, 19.57 zachód. A tutaj Baśki. O, jakie eleganckie. Oj, już jakie, jaka już wiosna. o jaka wiosna. Jak pięknie. Także, kochani, wybiegłam. Otwieramy, kochani. Jeżeli nie możecie biegać z jakiegoś powodu, lub nie chcecie, lub jeszcze to wszystko jest przed Wami, to zalecam, polecam, zachęcam na poranne oddychanie, czyli Otwieramy okno, wychodzimy na balkon, wychodzimy na podwórko i robimy wdech-wydech. I tak wydychając i wydychając, wyrzucamy te wszystkie problemy siebie, te negatywne myśli to wszystko precz, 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 to jest tak. I wdech, i wydech i wdychamy to piękne górskie powietrze. Jakie kto ma? Piękne poranne, poranne, nie wiem na ile ten ta ten, ta odmiana różu jest widoczna, jeszcze jest, bo słuchajcie, księżyca kawałeczek jest, ale tak te chmurki są takie blado różowe, a tam bliżej horyzontu są bardziej różowe. To do biegu, gotowi start, ja biegnę, a tutaj, o, zobaczcie taka br brzoza, o, taka brzoza, ale jeszcze, jeszcze stoi i jeszcze, jeszcze stoją magnolie. Może, może będę biegła, teraz tutaj będzie jakiś, jakiś krzak, to pokażę, bo jeszcze stoją, tak czekam. Czekam, by zrobić przepiękne zdjęcia pięknych, kwitnących magnolii. Och, jak ja lubię magnolię. No to kochani, ja biegnę, do za chwilę. Zobaczcie, u nas dzisiaj jest zero, teraz po szóstej, ale był przymrozek, samochody są ochronione. A tu te kwiaty, zobaczcie, z mrozu aż się położyły, ale wstają, bo już to zjawisko obserwowałam. O, a tu jest ta magnolia. Zobaczcie, jakie jeszcze, jakie jeszcze ma pąki. Jak jeszcze stoi. O. Jaki śron, jak widzicie, jaki jest na trawie. O. A tutaj magnolia jeszcze stoi. Jeszcze, jeszcze pąki. Czekamy, ale to już będzie przepiękny krzew, jak się rozkwitnie. A ja w stronę parku. Do parku tam mam strumyk. Także biegnę z reguły <noise> dłuższą drogą, także za chwilę tam koło strumyka się spotkamy. Jest hmm. taka piosenka popularna, gdzie strumyk płynie z wolna, rozsiewa zioła maj stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj. Kochani, gaj to pan, mam tutaj. Zobaczcie, jakie piękne. Jakie piękne te drzewa. Ileż one mają rad, bo ten park jest stary. A strumyk, no niesamowity, i on nie płynie z wolna. On jest wartki. <laughs> płynie szybciutko. Szybciutko. Kogo można spotkać o poranku w parku? Osoby, które chodzą na spacer z psem. <laughs> Biegaczkę też już jedną spotkałam. Także, kochani, nie jestem sama a tu idę by wam pokazać dzieliłam się ostatnio zdjęciem kwitnącego cyprysu zobaczcie zobaczcie ale ja nie wiedziałam że te cyprysy to takie olbrzymie drzewa to ileż to lat taki cyprys musi mieć o, zobaczcie ileż to lat jak ktoś posadził i one sobie w spokoju rosną. O. Patrzcie, jakże pięknie. Tak i kwitnie dalej. O, może tak tu. Jak kwitnie. Niesamowite. O. A ta ścieżka dla mnie to ja biegnę to. A, to, a, to, do, za chwilę do dalszej chwili. A mag nie magnolie, przepraszam, rododendrony czekają. Tam jeden zakwit. Już, no, już powiedział przekwit jakiś wcześniejszy, a tu czekają, a tam w tle, posłuchajcie, polanka zawilców. I biegnąc dalej wzdłuż strumyka, mamy zawilce, stawik z kaczkami, o, nie widać ich, ale są. Tutaj, zobaczcie, a tu mamy takie piękne miejsce. <słyski> się dzień dobry. Ławeczka. Nawet dwie. To takie gościnne ławeczki. O, wśród zawielców i wśród przepięknych wielkich drzew. Przepiękne choinki. Także ławeczka. Gościnna jest. O, o nawet jest kosz. Także posłuchajcie, jest. Sylwusia to ta słynna ławeczka. Słynna ławeczka, ale te drzewa ogromne przy niej. Ogromne, no tak jak mówię, park jest stary. A ja biegnę dalej, mój płynie, wartko, szybko. A tam mamy takie widoki. No, kładka jest, tylko trzeba wejść głównym wejściem i zapłacić bilet. To no to taki park, miniatur, jakże ładnie widać, oświetlony wschodzącym słońcem kościół. A tu wschód słoneczka. Jak ładnie, słuchajcie jak przyjemnie, ptaków, taki słychać, niebo jak na razie. Bezchmurne. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Czy ta wiosna już przyjdzie? Może lato? Bezchmurne niebo. I witam kochani. No w końcu, w końcu to bezchmurne niebo. Witam kochani was z mojego balkonu. Kwiaty, tak, kwiaty wyszły z domu. Niech tutaj troszeczkę już, no już będą, tak powiem, sezonować na tym balkonie. A na zimę dopiero wrócą do domu. Bo kaktusy lubią. Lubią słońce, zresztą kto słońca nie lubi. Cieszę się, że się Wam podoba mój balkon. Pozwólcie tak. Fajna sprawa, nie ma to jak balkon. Jak człowiek mieszka w bloku i balkon jest, no to jest rewelacja. Bo jak mieszkamy w domku. Dzień dobry Sylwusia, dzień dobry Anusia. No to mamy przed domem ogródeczek. Oczywiście nic nie zastąpi ogródka, ale zawsze jakaś taka mała namiastka jest. Witam cały świat, kłania się Niziutko. Ja, posłuchajcie, dzisiaj się obudziłam, taka wyspana i mówi: nie, no, w szósta rano wybiegnę, wybiegnę. No to zanim moment się ubrałam, i to posłuchajcie, jak ktoś planuje chodzić, spacerować, biegać czy cokolwiek, to niech uważa, bo to jest tak. Plan można zrobić dzień wcześniej, a rano, zanim się wstanie, to tak <laughs> wiele rzeczy nam. Chodzi wtedy i mówi tak, nie, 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 dzisiaj nie biegamy, nie, no absolutnie nie biegamy, nie oddychamy, nie spacerujemy i zostajemy w domu. A to trzeba iść za ciosem, jak już postanowiliśmy, tak, kochani, idziemy, działamy. To jest najważniejsze, jak postanowiliśmy, to działamy. Także cieszę się, że nareszcie, chociaż to nie było błękitne, nie jest aż taki, jest taka delikatna poświata, delikatna takie chmureczki, ale posłuchajcie, słoneczko świeci. Deszczu nie ma i nie są to deszczowe chmury, tylko taki jest szansa, że ta to lato bo już nie będę mówiła wiosnę mamy że lato już będzie tuż tuż. To zapraszam teraz na małe te tatę do kuchni. <todziora> Witam z mojej kuchni. Kochani, bardzo cieszy mnie ta kuchnia bardzo lubię tu być. Znaczy, posłuchajcie. Lubię być, lubię przygotować, ale jemy oczywiście na stole w pokoju. Yy, dzień dobry. Joanna, dzień dobry Izabela. Yy, Izabela, tak jak wspomniałaś, ona, ty, ty byś od razu zostawiła stolik w kuchni. No to czy znaczy, wiesz co, pomysł jest dobry, bo kuchnia taki stolik by się zmieścił i krzesełko by się zmieściło, ale nie. Ja bardzo lubię kuchnię przebywać, ale zaraz zaraz. Na spożywanie pokarmu mamy pokój, posłuchajcie. Także. Na jedzenie do pokoju. Kochani, zwiedzaliście dzisiaj ze mną moje, znaczy towarzyszyliście, o tak powiem, mi przybieganiu. Dziękuję bardzo, cieszę się, że jesteście. Park, posłuchajcie, muszę coś doczytać o tym parku, żeby coś powiedzieć, bo te drzewa, ten staro drzew jest niesamowity i to tak wiem, słuchajcie, jak kiedyś były parki. No teraz, też, żeby była różnorodność, także te drzewa są różne. Nie dość, że są różne, to jest jeszcze, one są jeszcze do tego stare, <laughs> i to jest też piękne. Kochani, wczoraj, to znaczy tak, zrobiłam sobie płatki owsiane z rodzynkami. Jak ja robię płatki. Zalewam wodę, one namiękną no i później już tylko gotuję troszeczkę soli, troszeczkę masełka. Ale do płatków, i rodzynki wrzuciłam, ale do płatków szukałam tutaj otręby pszenne. Pszenne czy żytnie, no i znalazłam otręby pszenne. Czyli wajcem to pszenica, a klaje to otręby. Posłuchajcie, nie jest to drogie, euro 19 i to bio nawet jest także, mm, posłuchajcie, 250 gram z Austrii. No i powiem Wam, bo przecież nie wiem, czy wiecie, ale płatki powodują, tak powiem, lepsze trawienie. Tylko nie wolno zjeść więcej niż dwie łyżki dziennie. I tak wczoraj zjadłam dwie łyżeczki, to znaczy tak, do płatków dodałam, można wziąć łyżeczką i po prostu popić. I to też można, o pokażę Wam, hmm. jeżeli ktoś lubi, zresztą posłuchajcie, one nie mają smaku. Po prostu popić i jak się prowadzi do diety, to wtedy ta przemiana materii jest troszeczkę lepsza. Także te jelitka mamy zadbane. Kochani, chciałam się z Wami dzisiaj podzielić, co to znaczy, jak przychodzą do nas znaki. I jak jest często tak, że tych znaków nie widzimy. Nie, widzimy te znaki, nie traktujemy je jako znaki traktujemy, że no tam jakiś sen był, ale dobrze, to co tam. Nie zwracamy na to uwagi. jak to czasem trzeba zastanowić, właśnie, zadać pytanie, ale dlaczego ta dana osoba, bo w tej chwili będzie, za chwilę będę mówić o osobie, do mnie przyszła we śnie. Budzę się wczoraj rano, słuchajcie, może mówi, ale miałaś, ale spałaś, ale jakiś miałeś ciężki sen. Tak, śniło mi się mnóstwo ludzi, w ogóle się coś działo, jakiś, słuchajcie, tu coś, jakaś taki pociąg jechał, Ludzi było dużo, tam się coś działo, tu coś budowali, i spotkałam w tym śnie, spotykam pana Zbigniewa, który mi tak, jak ja jestem z pani, jak, jak pani jest, on tak mnie chwali, że jestem taki ze mnie jest dumny, tak, i tak, a ja taka zadowolona, że go spotkałam, oczywiście jak najbardziej tam gdzieś rozmawiamy. i Jest to osoba, z którą rozmawiałam. Dwa lata, dwa lata temu, tak mniej więcej z życzenia wtedy, akurat na Zbigniewa wam składałam. Rozmawialiśmy dość długo, niesamowity umysł, słuchajcie, bo mówię o osobie starszej. No, ale razem, znaczy razem pracowaliśmy. Ja pracowałam w firmie w Warszawie, gdzie był właściciel, a to był ojciec właściciela. Także posłuchajcie, kochani, także osoba, która była w firmie, która miała rolę ojca, wspierała jak mogła. Do celu. No ale jeszcze może wspomnę, że pamiętam wtedy rozmawialiśmy i on z, z, tak zainspirował mnie, może bym powiedziała, bardziej zmotywował do podjęcia studiów. I jeszcze tak to rozmawiałam: a jaki kierunek? A to i tak także tych rozmów z, nich, z nimi miałam wiele różnych. Takiego, no uzyskałam dużo wsparcia, o tak, dużo pomocy. No ale wracając do snu, słuchajcie, że budzę się rano. I tak jeszcze z mężem rozmawiam, no i mówię, faktycznie jakiś ten sen był taki jakiś ciężki, ale ogólnie był bardzo pozytywny. No posłuchajcie, no takich, takie, no nie to, że komplementów to można nazwać, tylko takie, no, taką pochwałę w tym śnie zebrała, Ale to wszystko się działo tak w ciągu dnia, tak mi chodziło to po głowie. Chodziło mi tak po głowie i mówię, no ale dlaczego on do mnie przyszedł? I dlaczego on do mnie przyszedł? Ale co mi chce powiedzieć? I posłuchajcie, to była taka myśl, no tak, rano pomyślałam, tak sobie, aha, przypomniałam, później zapomniałam, i mówię, ale coś ta myśl mnie trapi. A jak już mnie coś trapi, to muszę coś z tym zrobić. To już tak mam. Czyli nie myślimy, tylko działamy. <grym> no tak kiedyś miałam, posłuchajcie, ale zaraz dokończę. Do końca zaraz cię opowiem, ale. <grym> <grym> jak to jest, żeby mieć ten umysł spokojny? No, trzeba z myślami zrobić porządek. I to, był taki, ten, to jest taki jeden z wielu przykładów z mojego życia. No i posłuchajcie, tak sobie myślę. No tak. Jak ja pracowałam wtedy, to on był pan właśnie poszedł na emeryturę. No to już miał wiek, taki starszy. No, mniej więcej był, jak tak dobrze pamiętam, tak jak wczoraj zaczęłam myśleć, troszeczkę starszy od mojej mamy, no tak niewiele. No i tak sobie myślę, jakby się tu dowiedzieć. No, zawsze mogę napisać maila do firmy, czy zadzwonić, bo przecież firma istnieje. Ale posłuchajcie, to jest takie proste. Nie jakoś tak nie miałam natchnienia, ale mówię poszukam w internecie. No i posłuchajcie, wpisałam imię, nazwisko. Pan Zbigniew Z, taki, taki, no ale nazwisko jest popularne. No to jest taki, a to adwokat, a to to, a to to. Ale i taka myśl mi przyszła. A sprawdzę. I wpisałam imię, nazwisko i słowo dwa. Nie żyje. Posłuchajcie. I wyskoczyły nekrologii, bo pan był z Warszawy. I na pierwszym miejscu tak. I wyobraźcie sobie moje zdziwienie i zaskoczenie, i czytam. Tak, zmarł rok temu, 19 stycznia 2022, 2022 roku, w wieku 87 lat. Nie, no posłuchajcie. Tak, no to on, no bo to miał i, i był i, y, y, w Panamie, pracował w Meksyku. No to no wszystko się zgadza, wszystko się zgadza, prawda? No i tak pomyślałam, zobaczcie. Jak, jak przyszedł do mnie we śnie, no po coś przyszedł, co pomyślałam, no tak, jak już przyszedł, no to cóż trzeba zrobić? Podziękować za całą kształt, zapalić świeczkę w intencji i niech płynie. I może potrzebował tej świeczki, może potrzebował tej modlitwy, może potrzebował tej pozytywnej myśli, że przyszedł do mnie we śnie. Także widzicie te znaki. A teraz wracając. Z, tak powiem, przydając ten drugi przykład, czyli, który, z którymi Boże, z którym chciałabym się z wami podzielić. E, przyszła do mnie myśl. Dzieje się to. Gdzieś około 2000. Nie, nie, nie 2000, 2000, 2006, 2006 może nie. Szósty. 2006, powiedzmy szósty. Szósty siódmy. Przyszło do mnie, bo kiedyś tam, no, kiedyś, może teraz to bym powiedziała tak, teraz to się relaksuje. A kiedyś to do tego relaksu, zanim teraz doszłam, to nazywałam, zaczynałam od tak zwanych medytacji. Czyli włączałam sobie jakąś tam muzę, słuchawki na uszy, leżymy, relaksujemy się, słuchamy, ewentualnie miałam takich kilka medytacji Kazia. I Kazio prowadzący, który prowadzi, także skupiamy się na, i to jest łatwiejsze, skupiamy się na głosie. I wtedy rzeczywiście ten organizm, ten umysł uspokajamy. No i posłuchajcie, leżę sobie, tak, tak powiem, w tej medytacji, już po, przyszła do mnie myśl. Takie zdanie. I co ja mam z tym zdaniem zrobić? Już wiem, ja wiem dla kogo, oczywiście, jak najbardziej, tu. Ale no jak to teraz tak powiedzieć? Bo to tak powiedz, można powiedzieć do kolegi. Ale czy to powiedzieć? No ale jako? Wiecie, bo to tak są teraz i budują się bariery w naszych głowach. No tak, przepraszam, co on sobie pomyśli? A jak to będę ja wyglądać? Cały, posłuchajcie, cała otoczka, że nie, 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 nie będę z tym robić nie będę tego mówić. Chociaż czuję, że powinnam mu to powiedzieć, że to zdanie, które mi przyszło jest właśnie dla niego. No i posłuchajcie, mija. Bo to była powiedzmy, sobota, niedziela, poniedziałek, mija tydzień. I posłuchajcie, każdego dnia ta myśl siedzi mi w głowie. To mnie zaczyna już trapić. No to co z tym zrobić? Zrobić porządek. Czyli jeżeli przyszła informacja, że mam mu to powiedzieć, to ja mu to powiem. No, ale to była osoba, która nie była gdzieś obok, tylko była pod mailem. O tak bym powiedziała. Tak, kontakt mailowy był. I telefoniczne. No i posłuchajcie, kochani, tak sobie myślę. Jest sobota chyba rano, jak dobrze pamiętam. Wiem, że tydzień upłynął. I piszę. Piszę maila. Wzięłam się na odwagę. <laughs> ja tu odwaga, nie? <laughs> Nasza odwaga, moja odwaga. Wzięłam się i mówię: dobra, napiszę. I mówię: la, la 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 la, A to jest zdanie dla ciebie. Ciach, posłuchajcie, wysyłam. Ja już się kiedyś z tym dzieliłam, ale to tak już przy okazji. Posłuchajcie, wysłałam. No i dostałam odpowiedź: dziękuję. Ok. Minęło pół roku. Minęło pół roku, ta osoba przyjechała, jedziemy, a to tu, a to tu, bo to tak do notariusza, a to tu, gdzieś tam jakieś sprawy, załatwianie. No i razem miała być, bo to miała być firmowa kolacja. Ileś tam osób mówi, to ja cię podrzucę tutaj do domu. Ja mi okej, okay, to mąż mnie podrzuci, a masz jak się zdać? tak, tam je mąż mnie porzucił, bo to wiecie, zawsze firmowa kolacja, no to dobrze mieć kierowcę. I posłuchajcie, ale tak się jakoś złożyło, że jeszcze tam trzeba było coś załatwiać, jeszcze jakiś telefon, to ja to mówi, wiesz co, to pojedziemy teraz razem, a później po Ciebie możesz przyjedzie. Dobra, mówię, nie ma problemu. No i posłuchajcie, jak już te wszystkie sprawy firmowe, sprawy że tak powiem, zostały zamknięte z tego dnia, bo przypomniało mi się, że przecież wysłałam do niego wtedy maila. I mówię: posłuchaj, a mam takie pytanie: pamiętasz, jak ja Ci wysłałam wtedy z tego maila, a on mówi: odwrócił się tak wtedy do mnie musieli akurat jechali autem, on mówi tak, pamiętam, ale powiedz mi jedno, czy to ci się do czegoś przydało? Nastąpiła taka cisza i mówi tak. To była dla mnie informacja, bo zadałem we śnie, czy we śnie, zadałem pytanie, bo on się swego czasu bardzo fascynował, oszo, nie wiem jak teraz, ale wtedy się fascynował, no, zresztą też przedstawiał, opowiadał o tym, o książkach Osho oczywiście w tym sensie i mówi, zadałem Oszo pytanie. No, Osho nie żyje. I przyszły mi dwie odpowiedzi. Jedna we śnie, a druga od ciebie. I posłuchajcie, wtedy, od tamtego momentu, powiedziałam, to nie, to nie będzie tak, że ja sobie nie będę radziła z moimi myślami. Tylko podjęłam tak zwaną męską decyzję, aby robić Porządek z myślami na bieżąco. No bo jeżeli to była odpowiedź dla niego, a ja bym mu jej nie wysłała, no to nie miałby odpowiedzi. Czyli zobaczcie, jak pewne rzeczy się dzieją. Jak, no myślę, że powiem tak, jest to potwierdzenie, że tamta strona jest i tamtej stronie też są te energie ludzkie, ludzkie, te dusze które czasem potrzebują od nas wsparcia, a czasem potrzebują, żebyśmy poszli dalej i żebyśmy coś zrobili do przodu, żebyśmy zadziałali. Kochani, także działamy. Te nasze myśli, które w nas siedzą, robimy z nimi porządek, rozkminiamy i idziemy dalej. Tak, idziemy dalej. To kochani, najlepszego spokojnego dnia Wam życzę. A ja na śniadanie mam dzisiaj płatki owsiane z rodzynkami, do tego troszeczkę jabłuch, jabłuszka takiego. Ostatnio zrobiłam, bo słuchajcie, w mikrofali. No te jabłka są takie teraz, znaczy teraz w ogóle jabłka są twarde, to tak trochę pokroiłam i do tego, tak powiem, na dwie minutki do mikrofali, także one się tak troszeczkę zmiękły. Do tego dwie łyżki, pamiętajcie, maksymalnie płatków, płatków otrębów pszennych dziennie, nie więcej. I do przodu. Działamy. Pa, pa.